No i druga część dodatku. sto sześćdziesiąt dwunasta wóz. Zdążymy przed koparką? Musimy zdążyć przed koparką. dwadzieścia czterdzieści dziewięć. Jedziemy na działki. Włączenie. Wiczlińska działki. jeden. Tam się włączamy. Ale w dwa dwa zero trzy lepiej klima chłodziła niż tutaj. Jak na razie. No jest, leci też, ale, ale tam lepiej chłodziła niż tutaj. Zobaczymy, może się to wszystko jakoś tu roz, rozpędzi. No, na estakadzie tam dylatacja. Dylatacja się rozdupcyła. Także trochę potrwa pewnie remont. Jakąś tam prowizorkę piszą, że zrobią dla osobówek. Tak sam raz na sezon.
dziewięćset jedenaście dwadzieścia osiemdziesiąt dwa.
Sam raz na sezon.
Dobra, ja mam sto dziewięćdziesiąt
A tutaj już zamiast giełdy deweloper wchodzi chyba. Coś tam budują.
No i teraz mi się lista zresetował, udało mi się ponownie zalogować, ale wszystko działa wolno, ale to mi się udało, także się
I ten. Też też mi się ciepło zrobiło, bo
na zielono w
jechałem tutaj do pracy i mówię też jadę. Pojadę przez las Wiczlińską. Przez Wiczlino tamte.
Tak, sprawdzimy, ale widać, że...
Te, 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 tam Marszewskie, tamte, nie Marszewska, przepraszam. Tu od Łężyc. Oczywiście jak człowiek chce w miarę w czasie dojechać, to się nie da, no bo zawsze <laughs> jakieś spowalniacze, koparka, jakaś sierota samochodowa, a tu nagle ktoś tu skręca, a tu nagle ktoś nie może się zdecydować. W zasadzie przy-, przyjechałem dziesięć minut przed odjazdem. Dobrze, że wóz już był na mieście dzisiaj, to szybki rzut okiem, czy wszystko gra i jazda. A wyszedłem pięćdziesiąt minut przed czasem. Że mówię, a nie chciałem ryzykować tam właśnie hutniczą estakadą, bo mówię, nie wiadomo jak będzie na Hutniczej, skoro estakada się korkuje do Morskiej, do świateł, chociaż tam piszą, piszą, że miasto światła trochę tam poprzestawiało, żeby to tą estakadę odciążyć.
Żeby tą estakadę odciążyć. Kapkę, żeby te światła jednak trochę szybciej, szybciej chodziły. Szybciej się zielone zapalało. Ale mówię, nie ryzykuję, bo nie wiadomo, jak będzie na Hutniczej. Stanę gdzieś od kurde makro. Albo nie wiem, jeszcze dalej. I też będzie problem. Także nie ryzykowałem. No ciekawe, będzie to deszcz, czy nie będzie deszczu, bo tak zapowiadają, to tu, to tam, pierdzielą w tej telewizji, ale to chyba jednak wszystko o kant można rozbić tej prognozy. O kant tyłka tej ich prognozy można rozbić, więc duchota, jak na razie duchota. Troszkę chłodniej niż wczoraj. trzydzieści stopni. Nie tam trzydzieści pięć.
Na taśmę?
No zobaczymy. Oby jutro nie było urwania chmury, bo jutro jest służba, a nie chce mi się jeździć i pompować piwnic. Tudzież jeździć po połamanych drzewach. Chociaż jutro raczej ciężki wóz z wodą. Więc raczej na połamane drzewa nie ma co liczyć, ale pompowanie jakieś zawsze można zahaczyć. Jakieś pompowanko. Miejmy nadzieję, że nie. Ale to dopiero jutro i nie przechodzą, nie przechodzą. Staną przy tych pasach, nie wiadomo teraz. Po tych przepisach ktoś tam stanie, się zatrzyma, gada przez telefon, nie wie, czy przechodzi, czy nie. Ludzie się zatrzymują bez sensu. No, także nie Volvo, a dwadzieścia czterdzieści dziewięć manidło. No i dobrze, bo z klimą pasażerowie też by potem psioczyli, no bo
dwadzieścia pięćdziesiąt dwa do ciebie.
jaki to sens puszczać auto bez klimy w taki upał, nie?
To co nie, to, co nie serwisowane, to tam gdzieś wyjeżdża na miasto. To, co jest w serwisie, to jest w serwisie. W naprawie na hali. A no to, co nie ma klimy, ale widziałem, że nie wiem jak dzisiaj, ale wczoraj z krótkich wozów yy, właśnie Volvo MAN dwadzieścia dwadzieścia pięć i MAN dwadzieścia, no ścina zakręty dziad, dwadzieścia pięćdziesiąt siedem nie mają klimy. No tu te zakręty, kuźwa. To z tych krótkich wozów nie mają klimy. No wczoraj na mieście nie widziałem na, tej, na, na Kristalu dwóch manów. Volvo chyba było, bo nie było, nie był zalegowane ta brygada i linia sto sześćdziesiąt dwa, więc podejrzewam, że mógł Volvo wyjechać. A dzisiaj nie wiem, to tam czy wyjechały. No jeszcze te długie jeżdżą. Dwa gazowce nie mają klimy dla pasażerów. I cztery many. To jest z Göteborga. sześć jeden sześć osiem dziewięć sześć dziewięć osiem. Też są bez klimy dla pasażerów. dwa cztery dziesięć wyjeżdżał, na linii widziałem. No Volvo ma dla kierowcy klimę, a dwa cztery osiemdziesiąt nie ma w ogóle klimy. No i te dwa krótkie many też nie mają w ogóle klimy. Kierowca też nie ma. Więc podejrzewam, że raczej na miasto nikt ich nie wziął. Byłaby mordęga. Pamiętam, jak się jeździło jeszcze Mercami bez klimy na sto siedemdziesiąt dwa na przykład. W taką pogodę, sierpień. No człowiek miał dosyć, po prostu na samą myśl miał dosyć. Było gorąco jak w piekle. Dobra. Kończę, widzę już jakiś chyba passenger. O, zmienimy linię. Koreczki, koreczki na Jana Skolna. Koreczki, koreczki, koreczki. A tu pewnie przez estakadę między innymi. Część ludzi pewnie omijała estakadę w kierunek północ Gdyni. A tu z jednego pasa zwężenie, więc, to, więc są pewnie korki. Czy?
Pewnie przez estakadę. Zaraz zobaczymy, czy coś piszą w jakichś tam raportach. No oprócz tego, że się zaczęło chmurzyć, więc jest możliwe, że jakaś burza przyjdzie, to korek na Wiśniewskiego, korek na tutaj na, na Skolna. Pewno jest też korek w drugą stronę tutaj do dworca, jak zawrócimy, więc fajnie, fajnie, fajnie. Wtorek. Wtorek, czyli korek. Także się fajnie dzieje. No mamy dwadzieścia jeden minut do odjazdu, dwadzieścia minut do odjazdu. Powinniśmy zdążyć, chociaż różnie z tym bywa. A jakby ktoś nie widział, jest tu kierowca też youtuber z Gdańska. Transport T V. Kręci filmy w gdańskich autobusach i tramwajach jeździ. Także jak ktoś chce Gdańsk obejrzeć, polecam kanał Transport T V. Dzisiaj wrzucił sto osiem. Między innymi. I zimowy miks. No, na to lato upalne jak znalazł. Także jak ktoś jak ktoś chce Gdańsk obejrzeć, to polecam. Niech się niesie. Jak się chce komuś nagrywać, to niech coś z tego chociaż ma. No robi się coraz mniej wesoło tutaj z tego powodu. Ja w zasadzie nie mam ludzi w ogóle na pokładzie już. No ale tak będziemy się toczyć. Dobra, nie będę was tu zanudzał korkiem. Koreczka ciąg dalszy. Minus siedem. <laughs> Na końcu. A jeszcze musimy tu się obrócić pod dworzec. Też będzie ciekawie. Ciekawie będzie też pewnie spod dworca. W ogóle będzie ciekawie, bo... <laughs> O Boże.
Za to kocham to miasto normalnie. Gdzieś tam jedna droga jest przyblokowana, już całe miasto stoi. Kuś. Na Witominu już mówię, korek był od dołu. Od przystanku węzeł Franciszki Cegielskiej. Do góry. Wprawdzie były takie przerwy, bo niektórzy jadą tak właśnie powolutku i zostawiają te pięćdziesięciometrowe luki. Ale, ale no mówię, a to jest dopiero która godzina? piętnasta. Z hakiem. Jechałem z tego, z Witomina. To jeszcze piętnastej nie było. I wszystko stoi. I to jest wtorek, nie piątek. Ale to mówię, podejrzewam, że to przez, to, przez tą estakadę. Teraz jeszcze jak spadnie deszcz, no to ludzie są zdziwieni często gęsto, że, że pada deszcz. I, i, i tak to wygląda. I się stoi wszędzie. Czy się stoi, czy się leży. Dobra, ja bym chciał może na lewy w końcu gdzieś tam uderzyć. Chociaż póki idzie prawy, to jeszcze. Możemy się tutaj ciągnąć, aż się da. Do końca. A za dużo się nie da, więc zaraz spadamy na, na lewy. Jak nas coś tu puści oczywiście. Jeśli będzie taka szansa.
Następny przystanek. Gdynia Dworzec Główny P K P. Przystanek końcowy.
Podejrzewam, że zaraz będzie skrócona linia dwadzieścia trzy do dworca. Już są objazdy na kontenerowej, już, już, już tam ktoś utknął, już są kombinacje, czyli pewnie omijanie, e, gdzieś tam poszczególnych przystanków przy ele-, elektrociepłowni. Także jest fajnie, jest fajnie. Mamy jeszcze jedno pełne i, i no półtora kółka jeszcze. Ciekawe, jakie będą te tyły teraz na polanki, na Chwarzno.
Na razie do trzydzieści czterdzieści.
Tak to fajnie bywa.
Włącza się zero dziewięć. Ja to stoję w korku przyjechali.
Na opóźnieniu? Czy na bramkę przed
Jarosława czwartego. Kierunek. Kierunek. Yy, Hala.
Kilińskiego.
Ludzie pouciekali z obwodnicy przez ten zamknięty pas i teraz jest korek tutaj w centrum. No jakoś to. A do Sokółki miałem minus trzy. Że nie było tragedii tam. Wszystko się zatrzymało na Witominie. Wszystko się zatrzymało na Witominie i na, na, na Chwarzyńskiej tam nie było tragedii, było w miarę pusto. A tu wszystko teraz idzie. Jarosława czwartego, Jana Skolna do estakady. Tam się rozchodzi na Ogórze, Oksywie, do Rumi. pięć minut w plecy, ciekawe czy zdąży na swój ostatni odjazd. Czasu wyrównawczego na dworcu mam dwadzieścia jeden minut, ale mówię, mam już pięć w plecy. Więc zobaczymy. Niektóre linie skracają przez trzeciego maja, jak nie mają ludzi albo nikt tam gdzieś nie jedzie. No, Kongo jest po prostu dzisiaj Kongo. I to pewnie będzie to samo, no ale
zero dziewięć sto dwadzieścia trzydzieści siedem.
trzeba docisnąć zęby i tyle. Zielone, zielone, tam jeszcze zmieścimy.
Następny przystanek Armii Krajowej. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Wesoło dzisiaj jest. Wesoło dziś na mieście. A zwężenie na obwodnicy będzie do piątku, do rana tam chyba. No, załóżmy. Nie wiadomo. Zaczęło padać, żeby im tak się nie przeciągało teraz, bo przecież deszcz. Ale fajnie się ochłodziło. Deszczyk spadł spokojnie, bez żadnych jakichś nawałnic. Burz po prostu przyszedł, popadał.
zero dziewięć, półgodzinne opóźnienie.
Temperatura dwadzieścia dwa stopnie.
Rozumiem, że można lecieć na ciemno na odjazd, tak? Na, na Cisową dwadzieścia pięć.
Mamy do dworca i ostatnie pół kółeczka na Kaczebuki i koniec. Stoję już tak dobre sześć minut. Bez ruchu, kurwa. Bez ruchu. O, może się rusza.
zero dziewięć.
Totalny paraliż.
trzydzieści osiem do dziewięćset trzynaście.
Może się albo się nie ruszy, zobaczymy.
Siódmą dwadzieścia siedem pierwszą, tym prądu wjechałem na dworzec w Gdyni, a szesnasta jeden powinien odjechać.
Mam dziesięć minut do odjazdu. <laughs> O Boże. Fajnie.
No, ruszyłem się. Są takie plecy, że już autobusy nawet nie są. Jak ktoś ma odjazd z drugiego krańca, jest na drugim krańcu, nawet nie jest zawracany gdzieś tam na czarno, tylko po prostu na opóźnieniu, przerwa na opóźnieniu. Bo to nie ma sensu, wszystko stoi.
Sobie ją wykorzystać, a jeżeli nie przeszkadza to panu, niech pan jedzie na opóźnieniu w kierunku Sopotu.
Są takie opóźnienia. sto dziewięćdziesiąt cztery nie jedzie do Suchego Dworu, jest utworzona linia z Pogórza Górnego do Suchego Dworu, tam jest taki zwany łącznik.
Tak.
Paraliż. Dobra, kończę, bo tu nie ma co, korek za korkiem. Zanim dojedziemy, zanim wrócimy, to jest Rafał. Na razie. Dobra.
Następny przystanek.
Minus siedem, zjeżdżamy już.
Wiśniowska Śliska. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Kierunek baza. Kaczebuki.
Wiśniowska Śliska.
E, żeby nie stać w tym korku, to też wpadłem na taki pomysł, bo nie miałem już ludzi na pokładzie. Nie miałem ludzi na pokładzie. Spytałem się centrali, czy mogę po prostu to kurs troszkę skrócić, w sensie, że no nie stać, bo tam było stania na pół godziny, godzinę.
Następny przystanek. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Długo stania było. I, i, i. I, i, i. Yy, czy mogę skręcić trzeciego maja z Jana z Kolna i włączyć się w przystanku trzeciego maja kierunek Kaczebuki, także, także jak najbardziej i byłem tylko minus cztery w plecy, a no naprawdę ludzi czekało sporo na, na, na przystankach, także nie wiem, żadne sto czterdzieści siedem albo sto czterdzieści. Widocznie w tamtym kierunku dawno nie jechało, bo, bo naprawdę i na węźle cegielskiej no, miałem pełen full autobus od Armii Krajowej prawie.
Ślinodziałki jeden.
Bo i tam wsiadło i, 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 i sporo wsiadło właśnie na, na Cegielskiej i tam jeszcze się po tych witaminach trochę poluzowało, ale też trochę jeszcze ludzi, ludzi wsiadło, także także no Kongo, Kongo, Armagedon, jakby to jeszcze media opisały, paraliż, szok, koniec świata.
Następny przystanek. Ślinodziałki jeden.
Fajnie popadało, troszkę się schłodziło, mam nadzieję, że się utrzyma teraz taka troszkę pogoda normalniejsza.
Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust. Ślinodziałki jeden. Następny przystanek.
Pogoda normalniejsza.
Wiśniowska Strażowo. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust.
No deszcz jest potrzebny, wysuszyło to strasznie teraz przez te temperatury.
Bo to i temperatury wysokie i do tego jeszcze wiatr był, to wysuszał ładnie. No troszkę popadało, tak za mało. Ale mam nadzieję, że to już troszkę te upały aż takie miną, bo to aż przesada była. No teraz jest naprawdę przyjemnie. Klimę wyłączyłem tutaj u siebie, więc, więc naprawdę ludzie jak wsiadali, bo tak stali troszkę już lekko zmoknięci. Bo wsiadali do autobusu, to aż mówią, się śmiali, że aż im zimno, a to z tęsknoty się aż tak chyba cieszyli, że, że, że im zimno. Ale było dwadzieścia dwa stopnie, także także no dzieje się, dzieje dzisiaj. Pewnie jutro też, może, może mniej, ale ale Kongo.
Przystanek Strażowa.
No i dobra. Co jeszcze? Nie wiem, co w piątek mam.
Następny przystanek Dąbrowa Centrum.
Jutro się dowiem.
Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Zobaczymy. Naprawdę deszczyk taki popadał. Asfalt aż się pienił, bo to te wszystkie, przez te upały, te wszystkie tam chemiczne opary się z tego asfaltu wydobywały, deszcz popadał i od razu się pieniło. Dobrze, tego kurzu trochę się zmyło. No ale mało, jeszcze mało, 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 niech to jeszcze popada. Jutro niech sobie lekko popada, niech też będzie chłodniej troszkę. Bo jutro jeżdżę, to, to ciężkim jeżdżę, straży, on nie ma klimatyzacji. <laughs> Więc fajnie jakby było jutro około tych dwudziestu kilku. No i chyba na dzisiaj wszystko, no bo co tu jeszcze? Korki, korki, koreczki. Centrala robi co może, ale też z drugiej strony na, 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 na spokojnie, no bo nie przeskoczy. Nie przeskoczy wielu, yy, wielu spraw. Co ktoś ma opóźnienie, to, to, to po prostu zrób sobie przerwę. pięć dziesięć minut na papierocha, czy na łyk kawy i, i, i wtedy spokojnie mamy strzałkę, wtedy spokojnie możesz jechać na opóźnieniu, bo to i tak to nic nie zmieni, i tak są opóźnienia, i tak będą.
Dąbrowa Centrum.
A zanim to wszystko wyregulują, to będzie już wieczór. Do tego jeszcze do, dodatki, dodatki. No wiele, wiele, wiele wozów zjeżdża, bo kończy pracę, zjeżdża na bazę. Właśnie, w szczególności dodatki, no, jak ja. I ten. O, jakiś filmowiec tam, filmowiec kręcił telefonem. Eee, dużo, dużo wozów zjeżdża na bazę po prostu, bo się czas pracy kończy, więc No ale ludzie i tak będą pisać, że opóźnienia, że komunikacja jest zła, że B, że to, że tamto, że kierowcy to sobie przejeżdżają kiedy chcą, za wcześnie, za późno, no to się aż płakać chce, jak się to czyta. Ilu ludzi, no nie wszyscy, ale ci co piszą te komentarze, niektóre to naprawdę są ciemni, yy, masakra, masakra to, to.
Następny przystanek Kameliowa. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
No ale co tu dużo mówić. No lepiej każdemu pod klatkę, pod mieszkanie i pod drzwi od, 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 od pracy, od zakładu pracy, od firmy, od biura. Przejeżdżając, oczywiście zahaczając, nie wiem, o przedszkole, o sklep. Także no niestety tak to jest. Zobaczymy, jak to Rdestowa wygląda. Jak do, do, do domu wracać, ale Rdestowy, tanie, nie ma tragedii. I lasem nie będę obwodnicą ryzykował, bo nie wiadomo, jak to tam będzie wyglądało.
Kameliowa.
Dlatego mówię, dla kierowców o słabych nerwach najlepsza linia to jest sto trzydzieści siedem. Jak ktoś lubi sobie kółka kręcić po prostu, ale ma przy tym, no jest monotonnie, ale, ale, ale spokój, żadne korki, żadne jakieś inne czynniki
Następny przystanek Paprykowa. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
kierowcy nie obchodzą. On ma dwa przystanki. Takie wyrwy, tam nic nie polepione, ja nie wiem. Się dziwić, że estakada się topi. Zwykłe drogi są potopione.
Paprykowa.
Dobra, bo tu jeszcze kogoś podwożę. A, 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 już nie będę ględził. Wszystko. Na dzisiaj, na razie.